Halo, halo, hej, cześć, dobry wieczór, ja jestem Edwin. Witam was w kolejnym odcinku z Moder Ranger, czyli Minecraft na modach, gdzie poprzednio w końcu udało nam się, mi udało się w końcu znaleźć tego Yeti, trolla. W sumie nawet nie pamiętam, co to było, ale nieważne, znaleźliśmy to coś, pokonaliśmy to coś, wykopaliśmy wielkim kilofem z wielkich, który wypadł z wielkich mnie, wielki kawałek obsydianu, w którym była magiczna lampa Aladyna, Dżina, czegokolwiek, co pozwoliło nam się dostać do całego tego biomu oplątanego dookoła tornsami, czyli cierniami. I weszliśmy do wielkiego, białego zamku, który w sumie podobno z tego co czytałem przetrzymuje, a właściwie chroni, slash jest domem bossa Twilight Forest, z którym się dzisiaj zmierzymy. Ja od razu przeproszę, jeżeli e, mogę mówić niewyraźnie, mogę się e, kałapućkać, mogę się miotać, mogę e, mówić trochę zamul zamulaście, ale miałem trzy dni przerwy na studiach, więc e, muszę ponownie się troszeczkę wdrożyć w gadanie do tego chędożonego mikrofonu. Tak czy siak, lecimy, ja przydziałem kombinezon Rangersa, klasycznie jak zawsze srebrny In Space działa najlepiej. I wkraczamy do tych czeluści zamku. Czeluści, no jest tu biało jak jasna cholera, więc w sumie... Można powiedzieć białości zamku? Miałoby to trochę, miałoby to jakiś sens takie określenie? Po co to jest tak pusto? <laughs> Nie wiem. Eee, anyway, pod e, ostatnim odcinkiem, czy ja w coś wlazłem? A nie, to po prostu jest, to jest śnieg, to jest beton, co to jest? To jest śnieg! Okej, dobra, byle nie zlecieć na głupi pysk. Eee, anyway, pod poprzednim odcinkiem dostałem propozycję, żeby wrzucić moda o nazwie... Morph? Coś takiego? Nie mam pojęcia, do czego służy ten mod, jeszcze go, jeszcze go nie wgrałem, ponieważ dostałem e, informację o tym jeszcze na studiach i potem po prostu nie miałem czasu, żeby to ogarnąć. Ale na dniach myślę, że się tym zajmę. Tak czy siak, byłbym bardzo wdzięczny, gdyby się mi powie... gdyby... Gdybyście mnie wdrożyli, co to dokładnie jest za mod, jak on działa. Znaczy, nie tak dosłownie, tak... Ej, halo, dobra, dobra, ej! Mordo, spokojnie. W sensie, dobra, nie na zasadzie, jak dokładnie działa, jak, co muszę zrobić, żeby co uzyskać, ale po prostu dajcie mi znać mniej więcej, o co w tym modzie chodzi. Chciałbym wiedzieć, czego się po nim spodziewać, jak go wgram. I które drzwi? Dobra, weźmy lewe. Czy ja w ogóle nimi nie wszedłem? Nie jestem nawet... Tak, ja się wracam, jestem dzbanem, okej? Przyjmuję to do wiadomości, proszę mnie nie bić. Eee, na, na, myślę, że na następny odcinek go już e, wgram, tak mi się wydaje. Ale tak mówię, chciałbym przynajmniej mieć orientację, co on dokładnie robi, do czego on służy. I tak samo bym się zastanawiał, do czego służą te wszystkie hieroglify, o co w nich chodzi, co one zrobią, do czego one są. To jest bardzo dobre pytanie.
Przy okazji, jeśli macie pomysły na jakieś inne mody, które mógłbym wgrywać, niedługo kończymy Twilight Forest, w tym, ewentualnie w następnym odcinku, więc e, możecie dać znać też przy, na przykład, e, jakie mody z wymiarami mógłbym jeszcze wgrać. E, bo mam tak, e, przypomnę, mam Midnight, czyli to coś, czym byliśmy, co nazywałem e, Voidem, czyli taki portal, który się nocami pojawia. Mamy Twilight Forest, mamy Aether, tam mamy jakąś wielką kopułę, chyba tam będzie boss. Mamy Twilight Forest, mamy Aether, mamy, mamy, mamy Voida oczywiście, tak jak mówiłem. Wydaje mi się, że tam będzie właśnie ten boss, tylko jak tam do niego dostać się? To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że tym labiryntem po prostu tam jakoś dotrę. Oczywiście mógłbym po prostu ubrać się drugi ten kombinezon Rangers, ja tam polecieć, ale chciałbym pozwiedzać ten zamek mimo wszystko. A sobie nie oponuje, będzie trudno. Eee, czy mamy jeszcze jakiś wymiar? Tak, mamy wymiar, e, mamy wymiar koszmaru i snu, czyli takie łóżka, które się kładzie i się, jak się w nich położy, to się przenosi do innego wymiaru. I mamy coś związanego z Monster Hunter World, ale ni cholery nie wiem dokładnie, jak to działa, będę musiał się tym jeszcze zapoznać. Nie wiem, czy to jest jakiś oddzielny, oddzielny wymiar, czy tam się jakieś e, po prostu mody z tego Monster Huntera pojawiają. Nie mam zielonego pojęcia. Ale tak czy siak możecie dawać znać ewentualnie, jakie jeszcze by was e, wymiary interesowały. Jeśli jakiegoś wymiaru tutaj nie ma na tej swojej paczce modów, to możecie mnie o niej poinformować i powiedzieć, w który mod ewentualnie mogę wgrać. I o co w niej tak plus minus chodzi, bo tak jak mówię, nie chcę, żebyście mi pisali dokładnie, jak każdy mod działa, który mi proponujecie, ponieważ o to chodzi, żebym ja się z tymi modami samodzielnie zapoznawał, żeby było troszeczkę ciekawiej. I żebym miał też co ro- robić na odcinkach. Co prawda Twilight Forest trochę ogarnia, przynajmniej początkowe Twilight Forest ogarnia, ponieważ często je widywałem na jakichś e, gameplayach i tak dalej, z paczkami modów. Ale mimo wszystko całe, całości nie znam, więc momentami jest to dla mnie zagadka. I nie ogarniam, co się dzieje, może to sprawiać małe problemy. Ale mniej więcej o to chodzi w tej paczce modów, żeby trochę, żeby było trochę problemów, żeby było trochę trudno. Także jeżeli macie pomysły na jakieś mody z... ogólnie, jak, jakie, jakiekolwiek, które po prostu nam coś dodają, jakieś e, supermoce, jakieś nowe bronie, jakiś nowy sprzęt, nowe rudy i tak dalej, to dajcie mniej więcej plus minus znać, jak one działają. I ja się w nie zaopatrzę, o ile mi po prostu ta paczka modów nie będzie się wykrzaczać. Okej. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi z tymi... <laughs> Nawet nie wiedziałem, nie widziałem, co to było. Przeszedłem, strzeliłem go na pysk i elo. Ten czerwony miecz to jest po prostu... Oh fucking P. Cześć miśki. Papa miśki. Eee, cześć elementarze powietrza.
Dobra, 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 dobra. Nie, nie kozacz, co? Chodź tu. Dobra, teraz to trochę ja przykozaczyłem. A! Ahaha, nie tym razem. Habdysz! Dostałem laga akurat kiedy go uderzałem. Naprawdę, ze wszystkich możliwych momentów musiałem dostać laga teraz. No nic. E, dzień dobry, co my tutaj mamy? Mamy jakąś kopułkę, która prowadzi mnie na dół. Mamy też tych kolesi, którego właśnie strzeliłem na strzał. Wow! Okej, dobra, myślałem, że tego uniknę, ale to było chyba niemożliwe. Dobra, mamy wejścia, rozumiem, na górę. Cześć, koboldzie. Dobra, zacznijmy od tego. Ja sobie zejdę na dół, bo jestem ciekawy, co na dole ewentualnie mnie czeka. Czy jest coś ciekawego, coś interesującego. Okej, są jakieś podziemia. Okej! Czy to nie jest tylko zamek, tylko to jest, jest podziemia zamku? No dobra, czyli trochę zwiedzania nas tutaj czeka, spoko. Ja jestem jak najbardziej za. Ale chciałbym wejść na górę i zobaczyć, co jest w tej kopole tam na samym szczycie. Czyżby tam był ten boss bossów Twilight Forest? Troszeczkę tak bym śmiał polemizować. Byłoby to trochę żałosne. Cześć, papa. O, cześć, kolejny wielki ja, dzień dobry. Dalej nie kumam, czemu on ma mojego skina. I czemu on, nawet, te, nawet on ma błędy tego mojego skina. Chodź tu, ty mały gnojku, no. Dziękuję. A czym wy jesteście? Czy ty jesteś agresywny? Nie, ale nic mi nie dajesz. Ale wyglądasz ciekawie, nie zaprzeczę. Dobra, to mnie, rozumiem, prowadzi do dalszych elementów zamku, które mnie na chwilę obecną nie interesują. Ja bym chciał wejść jeszcze wyżej, do tej kopuły na samej górze. Która, mnie która mi się rzuciła w oczy, jak przebiegałem między mostami. Właściwie po moście, a nie między mostami. Czy ja mogę tu wejść? Nie. Final boss, uh, you win. Uh, you can join the Twilight Forest Discord servers to... Okej, dobra, ale czy ja mogę to ewentualnie zniszczyć? Nie. Czy ja muszę coś zrobić? Nie wiem. Czy ja mogę zniszczyć to? Mogę. Niewykluczone, że ten boss się aktywuje, jak tam zejdę, wejdę do środka, czego na razie nie będę robił. Au. E, cześć wam, was tu wcześniej nie było, także się wami teraz nie będę zajmował, tylko sobie zejdę na dół, nara. Możliwe, że ten boss się aktywuje, kiedy tam wejdę do tej, na tą arenę. Czyli na razie tego nie zrobię, ponieważ chciałbym go zostawić sobie ewentualnie na sam koniec, jak już sobie wszyściutko pozwiedzam. Na początek zobaczmy, co mamy ciekawego w owych podziemiach. Są te żółte przestrzenie, ale o co w nich chodzi? Nie wiem. Czy można się do nich jakoś dostać? Nie bardzo widzę wejście.
No on tam jakoś wlazł, tylko pytanie brzmi jak. Mamy też niebieskie, niebieską kopułę, mamy fioletową. A tu mamy torsy. Do fioletowej widziałem drzwi. Siemandero, cześć. A, dobra, mój miecz padł, mój miecz padł, dzień dobry. A on i tak jest zaczyna strzała, okej. Czy mi został jeszcze jakiś czerwony miecz? Albo jestem ślepy, albo już nie. Hmm. No dobra, weźmy ten gigantyczny miecz w takim razie, bo chyba innej opcji nie mam. Bo tutaj nie widzę nawet żadnych e, materiałów na ten mój miecz. Także no cóż, będziemy, wal będziemy walczyć się wielgachnym, jebitnachnym mieczem, który czuję, że troszeczkę mi utrudni życie. Co prawda mógłbym się wrócić do domu i sobie zrobić e, kolejny czerwony miecz, ale za długo by to się zeszło. A trochę mi się nie chce tak biegać, a wydaje mi się, że ten... No dobra, trochę jednak nie. <laughs> Trochę słaby jest, czyli walka z bossem może być ciekawa. Tak się jeszcze rzucę okiem, tak żeby mieć na sto procent pewność, że nie mam już więcej tych mieczy. Ewentualnie rzucę okiem na plecaki inne, ponieważ tam mógłbym się ewentualnie jakiś jeszcze zaha- zahachmęcić. Hmm. Czy coś jest? No mam diamentowy miecz, ale jest słabszy od tego kamiennego, co ciekawe. No dobra, spoko. Ale czerwonego miecza to ja mimo wszystko i tak jak nie widziałem, tak ino nie widzę. Albo jestem ślepy jak but. Jeśli jest, mówi się, jestem ślepy jak co? Ślepy jak kura, ale dlaczego ku-, czy kura faktycznie są ślepy? To jest dobre pytanie. Dajcie znać w komentarzach. Eee, no nie, dobra, no chyba czerwonego miecza nie mam, albo jestem faktycznie ślepy jak jasna cholera. Czego nie wykluczam, bo tak może być. To mam wejście na górę, ale wejście na górę mnie nie interesuje. Poszukiwałbym ewentualnego zejścia jeszcze niżej. Czy mogę to jakoś zniszczyć? No chyba nie. Dobra, chłopaki, mną się nie przejmujcie, tylko tak sobie pobiegam dookoła was. Sorry, dzień dobry. Szukam ewentualnie jeszcze jakiegoś fioletowego przejścia, które mogłoby mi dać szansę zejść jeszcze niżej. Po co? Nie wiem. A jak już tutaj jestem, to chciałbym sobie pozwiedzać wszystko, co mogę. A za... Nandatore! E, panowie, panowie, bo to jest taki trochę bullshit. Zdajecie sobie z tego sprawę, prawda? Przy okazji, sorry memory, ale ja mam, ja mam odporność na ogień w chwili obecnej, więc możecie mi tak troszeczkę naskoczyć, więc... E...
Czy ja mam jakieś... Słyszę jakieś bąbelki, jakby to jakaś wiedźma była. Ja nie wiem, czy faktycznie jest, czy, czy to ja wydaję te dźwięki? Nie mam pojęcia. Dobra, co my tutaj mamy? Bo to jest jakaś tabliczka. Mini Boss dwa. No, tylko że tutaj żadnego takiego mini bossa to nie widzę, tak to be honest. Chyba że te blazy to są, to jest taki mini boss. Albo to jest jakaś arena taka z falami? Może muszę pokonać ileś fal tych przeciwników, żeby się zrespił ten mini boss? Jest zawsze taka jakaś opcja. Eee! Chodź tu! No chodź tu, mówię. Dziękuję. Czy ty jesteś mini-bossem? Nie wiem. Ale ci wpierniczę i no as fuck, because czemu nie? Trzeba by się to pokazać, żeby te żywiołaki ognia się nie respiły. Ale pal licho, dobra, hold up. Give talizman. Ale jaki talizman? Mogę to zniszczyć? Mogę niby, ale to mi nic nie daje. Dobra, problem polega na tym, że ja teraz stąd nie wyjdę. Mam dwie opcje. Albo teraz zdjąć na szybko kombinezon srebrnego Rangersa. A kiedy to zrobię? Kiedy to sobie będę całkowicie podatny na ogień wszelkiej maści. A trochę tutaj tych e, mobów ogniowych jest. Dobra, ja mam miejsca w ekwipunku? Niedużo. Dobra, zróbmy takie szybkie, szybkie przebranie się. I wypierdzielam stąd. Nara, do widzenia, papa, cześć, miło było, ale się skończyło. Na razie, chłopaki, do widzenia. Leci za mną skurkowanic jeden. Patrzcie go. Eee, gdzie mój morfer? To jest mój morfer. Dobra, czy ja mam jakiś talizman tak swoją drogą? Czy ja coś zdobyłem? Jakiś... Nie mam pojęcia nawet, tak to be honest. Eee, no mam tylko tą lampę. A poza nią nie mam nic. Czyli ewentualnie ten mini boss mógłby dać mi talizman, gdyby tam był. Czy to był fake? Jest taka opcja. Aha, dobra, <laughs> nie, nie założyłem hełmu, się zastanawiam, czemu jest tak ciemno? Dobra, wróćmy na górę. I zobaczmy, co nas czeka, czy jak się... Czy to jest jakieś przejście? Nie, to są torsy. I zobaczmy, co nas czeka, jak wejdziemy na samą górę. I spotkamy się z tym bossem Twilight Forest. To jest dobre pytanie. Czy w ogóle coś się stanie? Czy on się w ogóle aktywuje? To również jest zagadka, którą trzeba rozwiązać. Także wracamy na górę.
I zobaczmy, cóż takiego interesującego Twilight Forest jeszcze ma nam do zaoferowania na, wydaje mi się, ostatni odcinek. Bo skoro tutaj mamy już bossa bossów Twilight Forest, no to już więcej nie będzie sensu tutaj przychodzić. Najwyżej sobie pobiegać, pozwiedzać, coś porobić. Bo tak poza tym nie ma tu absolutnie już nic do roboty. Dobra, cześć stary, jak leci? Um, Okej. Okej, czyli coś, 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 coś chyba musiałem pominąć. Mam takie, takie, takie niejasne wrażenie, że częściej coś wziąłem i chyba pominąłem. Dajcie mi chwilę, magia, magia Wikipedii oraz magia cięcia. Okej, dobra, poczytałem i faktycznie te blaze na samym dole to jest takie, taki jakby mini boss, coś w tym stylu faktycznie. I to jest taka jakby niby arena. Tylko pytanie brzmi, czy ja muszę pokonać wszystkie blaze? Nie wiem, czy ja muszę znaleźć spawner tych blazów, żeby jakby dostać nagrodę? Ponieważ wiem, że tam chyba jest jakiś spawner, który je respi. Tylko po co dokładnie? Tego już nie jestem w stanie stwierdzić. To jest zagadka dla mnie w chwili obecnej. No, ale cóż mogę rzec, skoro tam jest mini-boss, no to przydałoby się do niego pójść. I teoretycznie na samym górze, tak swoją drogą, powinna być jakaś... E, powinna być jakaś tabliczka tam z tym bossem bossów. E, tam nic nie było. Możliwe, że coś się zepsuło, albo... Albo nie wiem. Bo to pokazuje tak, jakbym już tego bossa pokonał. A sobie nie przypominam, żeby z nim walczył w ogóle kiedykolwiek. Dobra, po pierwsze, gdzie jest zejście na dół? Bo się wziąłem i ino zgubiłem. Dobra, nie tędy bodajże, bo tutaj są żółte, zatem za tymi żółtymi nie ma przejścia, czyli fioletowe powinno być gdzieś w tych okolicach? Nie, to jest wejście na górę, to mnie nie interesuje. Tutaj nie ma przejścia, tutaj przejścia również nie ma. Gdzie to mate kudasai? Gdzie, gdzie jest wejście? Halo? Gdzie, gdzie było to fioletowe wejście? O, tu jest, dobra, cześć. Hello Blazy, I'm back. Co u was? Czy wy coś mi macie dać? Czy, was, czy wasze płomienne różdżki to jest jakiś rodzaj tego... E, talizmanu? Chyba nie.
Ale te żywiołaki ognia naprawdę mnie wnerwiają. W sumie każdy żywiołak mnie wnerwia. No chodź tu. Dobra, na szczęście w tym kombinezonie jestem odporny na ogień, więc oni mogą mi tak troszeczkę naskoczyć. A mimo wszystko obrażenia i tak mi zadają. Dobra, hold up, czy mam jakąś, czy mam jakieś wiadro wody na przykład? Eee, chyba nie. Mam mleko, mam puste wiadro. A czy ty możesz spierdalać? Dziękuję. Hmm. No wiadra wody też nie widzę. Czy nie pozostaje mi nic innego, jak pogasić to wszystko ręcznie? Nie wiem, czy ja muszę pokonać ileś tam konkretnie tych blazów, żeby jakiś, kon jakiś konkretny blaze wyskoczył? Czy coś innego muszę zrobić? Bo w chwili obecnej to jest chyba tak rozświetlone wszystko, że na chwilę obecną one się nie respią w ogóle. Także ja tutaj wszystko pogaszę, żeby nie było tutaj za bardzo źródła światła, żeby one się mogły spokojnie respić. Ja, dla mnie co prawda jest dalej jasno, ale to już wina noktowizji w kombinezonie. A tak to teraz powinno być ciemno. Tylko pytanie brzmi, czy jak ja zniszczyłem tą tabliczkę i czy jak ja stąd wyszedłem, to coś zepsułem? Ja na przykład się już teraz, one się już teraz nie, nie pojawią? Eee, a chwila, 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 chwila. Okej, coś się jednak pojawiło za mną, już do mnie coś strzela, już do mnie coś nawala. Blazy wróciły! Dzień dobry chłopaki, jak leci, cześć! A czy ty możesz? Dziękuję. Usunąć, usunąć. Wszystkie te ognie trzeba wywalić as fuck. Co prawda te blazy będą cały czas tworzyć kolejne ognie. No ale cóż się mówi, no nic się nie mówi i się żyje dalej. I się morduje dalej oczywiście. E, te szepty są creepy i no usfuk. Dobra, ja sobie to wszystko pochowam, bo gdyż już, ponieważ jest mi to niepotrzebne na chwilę obecną. To do ugaszenia, to do ugaszenia. No i co? I nic tu nie ma. Czy ja mogę to rozwalić przy pomocy tego wielkiego kilofa? Coś się tam niszczy, tylko chwilę to potrwa. Oceniam, że to ma twardość obsydianu. A skoro używam kamiennego kilofa, to chwilę to zajmie. I czy to zniszczy jedną kratkę, czy kilka kratek dookoła? To też jest dobre pytanie.
I uwaga... Jeszcze chwila. Okej, niszczy kilka bloków dookoła, ale niewiele ich niszczy tak naprawdę. Cześć! To ty mnie zabiłeś jednym w pierwszych odcinkach, jak chciałeś mnie wciągnąć do lawy. Dobra, Blaze się ca- cały czas respią, ale goddammit, no nic tu nie ma konkretnego tak naprawdę. To jest największy problem. Cześć! Coś mi poleciało, zaklęta książka, zaklęta książka. Okej, dobra. Nie jest źle. Ale po cichu liczyłem, że to na przykład będzie ten e, mini boss. A tu nie. Jestem ciekaw, jak ten mini boss wygląda. Czy to jest jeden, czy to jest po prostu jeden z Blazów? Czy to jest właśnie mini, że na tym polega ten mini boss? Że ja muszę walczyć, aż dostanę jakiś talizman? To mnie zastanawia najbardziej w chwili obecnej. O co z tym mini bossem chodzi? Jak aktywować, jak aktywować głównego bossa? Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. Na wieki nie ma nic konkretnego o tym napisane. Ile się tego cholerstwa tutaj respi? A już, paciowan! Cóż. Trochę to dziwne, tak naprawdę, jeśli mam być szczery. Ten zaklęta książka raczej nie jest żaden talizman. Ja chyba też żadnego talizmanu nie dostałem z tych e, blazów. <clears throat> A przynajmniej sobie nie przypomina, że coś mi wyleciało. Także chyba nie dostałem w sumie nic. Dobra, teraz to na razie wylatuję. I to be honest, myślę, że to po prostu zakończę ten odcinek. No. Nie mogę w ogóle przejść przez te schody z jakiegoś powodu. A już! Autuj się, stary! Au, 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 au! No ty sobie chyba na trochę za dużo pozwalasz, kolego mój drogi, wiesz? Tak się chcesz bawić? Spoko, dobra. Why not? Chodź tu, ty gnido jedna. Ehm... Nic mu nie robię. Pacam go, a nic mu nie robię. Trochę mi się to nie podoba.
Ale coś wybucha dookoła. Kolego, czy to jesteś ten mini bossem? Coś... No więc co, chędosz się, nara, papa. No nie mam pojęcia, będę musiał, wydaje mi się, poczytać jeszcze trochę tej Wikipedii odnośnie tego Twilight Forest, a, nu, a nuż widać coś znajdę na następny odcinek, jeśli chodzi o tego głównego bossa. A jak nie, o to... Cóż, można będzie rzec, że w sumie Twilight Forest zostało ukończone, no tak to wygląda, że ja tego bossa na samej górze pokonałem. Może czegoś nie aktywowałem, może czegoś nie striggerowałem, kto wie, może... Nie wykluczam takiej opcji. Rzucę jeszcze ewentualnie okiem na jakieś e, filmy na YouTube, jak się go respi czy coś i po prostu finałową walkę zostawię na kolejny odcinek. I potem oficjalnie skończymy Twilight Forest. A co będziemy robić dalej? Nie mam pojęcia. O, się zaraz padać. Dzień dobry. Napisze mi you win. Także, także jakby, jakby teoretycznie pokonał. Jak? Nie mam pojęcia. Czy to powinien być? Raczej tak. Czemu go nie ma? Nie wiem. No nie jest, tak czy siak, na razie tutaj zakończę ten odcinek z e, e, moim wielgachnym mieczem. On jest naprawdę ogromny, goddammit. Tak czy siak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, by o tym poinformować. Jeśli jesteście tutaj nowi, pamiętajcie, by zostawić ewentualną subskrypcję, aby być na bieżąco. A my widzimy się już wkrótce. Także do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć!